Ludzie, co się dzieje? Ja zacząłem czytać komentarze i mi dosłownie szczena opadła. Niektórych percepcja wczorajszego filmiku. No ludzie, ja aż jestem w szoku. Nie wiem, staram się to streścić, bo właśnie widzicie, ludzie, mój problem co jest, tak jak mi iluś tam napisało, że jak ja się wczoraj niby bałem, jaki wystraszony nagrywałem film, policja mnie nastraszyła, boję się policji, dlaczego tak się tłumaczysz, dlaczego tak zmieniłeś zdanie, stałeś się... No już nie pamiętam, ludzie, tych komentarzy, ale kurwa, płaszczysz się przed policją, teraz ich bronisz, liżesz dupę. Kurwa ludzie, ale skąd to się bierze? Ja nie wiem, skąd te komentarze idą, skąd? Ludzie, ja to, że jakiś przestraszony wczoraj nagrywałem i to widać, że się boję, że mnie wystraszyli, ale kto mnie kurwa wystraszył? Kto mnie wystraszył? Ja zawsze mam ten typ rozmowy, no ludzie, ja zawsze, ja nie wiem, no to jak ja wyglądam wystraszony, no to ja zawsze wyglądam, wyglądam wystraszony. Zobaczcie na każdym moim filmiku, ja kurwa ten sam styl zawsze mówię. Próbuję się wypowiedzieć, nie mogę, skaczę, szczekam. To jest mój styl, to jest mój styl bycia, ja tego kurwa nie zmienię. No tak samo jak kiedyś ludzie mówili, że, że ja jestem na jakimś koksie, czy jestem na kurwa prochach, bo ja, ja tak się ruszam, takie percepcje oddaję ludziom, tak? Więc jeżeli to przyjęliście, że ja się wystraszy, wystraszony jakiś nagrywałem film, czy co, bo, bo ja na przykład mam taki styl mówienia, no, no ludzie, no to kurwa, zobaczcie sobie inne filmiki, ja, ja na każdym filmiku tak kurwa, tym samym stylem gadam, jak tak stoję do kamery, pierdolę i się patrzę na kamerę i próbuję się skupić, co mówić, nie? Kurwa, na każdym filmiku tak robię. Na Kubie, na Polsce nie robię, bo tam jestem na wakacjach, tam jestem na fazie, po piwie, więc tam kurwa inne mam, nie mam, pierdolę kurwa w takim razie ciężarówki, pierdolę pracę. Więc tamte filmiki są inne. Jak zawsze jestem w pracy, zauważcie, ja zawsze tym samym tonem mówię, no kurwa, ja tego nie zmienię. To jestem ja, no to jest ta moja, mój styl bycia, nie? <laughs> Kurwa, więc nie wiem, ludzie. To, że fakt jest, że kurwa, błędne to jest to, że zamiast przejść do sedna, to ja kurwa pierdolę o jednym przez piętnaście minut, kiedy ja mogę w minutę kurwa wytłumaczyć. A nie, to ja będę pierdolił przez piętnaście minut. Więc tak, to jest błędna percepcja, że ludzie wtedy myślą, kurwa, jak on się tłumaczy. Ale nie, ja po prostu próbuję przekazać, ja nie umiem się wysłowić, więc ja próbuję przekazać, tysiąc razy będę powtarzał to samo, albo w innym sensie powiem ten sam temat, będę mówił, ale w jakimś innych słowach. Więc tak, no to jest, no to, no to, to może robić percepcję, że się próbuję tłumaczyć, ale ludzie, kurwa, zobaczcie każdy filmik. Ja zawsze tak pierdolę, co, co minutę mogę powiedzieć, to ja będę pierdolił piętnaście minut, więc ludzie, nie wiem, no ja w szoku jestem, że tak myślicie, no ale dobra. Więc ludzie, ale dlaczego ja się, powiedzcie mi, dlaczego ja się bał, kogo ja się bał, co policja mi zadzwoniła, policja mi przyszła, Policja mi kazała wymazać filmik, policja mi kazała zmienić moje percepcje, czy tam, nie wiem, chwalić nagle policję. Po, to policja, kto, kto mi, czego, a kogo ja się, ludzie, kogo ja się boję? Kogo ja się mogę bać? No ludzie, powiedzcie mi, no kogo ja się boję? Czy, czy jestem w jakim, jakimś kraju, że policja przyjdzie i teraz mnie zamknie, bo powiedziałem coś, coś, jakieś wydarzenie? Ludzie, ja nie rozumiem, czego ja się boję, dlaczego ja nagle tak zmieniłem, dlaczego ja się tak niby płaszczę, dlaczego ja liżę dupę. No ja nie rozumiem. To, że ja zmieniłem percepcję, mój pogląd i po prostu wczoraj trochę inaczej, na spokojnie, kurwa, nie wkurwiony, osiem miesięcy temu nagrałem filmik wkurwiony na świat, tak? Więc kurwa jechałem po wszystkim, po, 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 po całej Ameryce, po, po kurwa, po wszystkim, co się dało, bo byłem wkurwiony w momencie, bo czułem się, że byłem źle potraktowany, bo yy, błędna percepcja moja była, że policja nie ma prawa mi do ciężarówki wejść bez powodu. Tak w Kanadzie jest, tak? Więc w Stanach okazało się, że nie, że policja ma prawo ci do ciężarówki wejść, więc no to już jest pierwszy powód, że tamten filmik, kon- kompletny koncept się zmienił, więc jak ja byłem wkurwiony na sytuację, pokrzywdzony, że policja mi wchodzi do ciężarówki, błędną, błędnym e, moją racjonalizacją prawa i okazało się, że policja ma prawo wejść, no to tamten filmik traci, kurwa, cały koncept, traci cały sens. No to co ja będę, kurwa, no to, no to co ja będę dalej wkurwiony na, na, na siłę pod publiczkę, kurwa, no dobra, pod publiczkę się wkurwiam, ale akurat tutaj, no co ja nie będę, kurwa, udawał teraz, że, że jestem dalej wkurwiony, no. Jest takie prawo, więc jest takie prawo, więc no co ja będę teraz się wkurwiał, więc mówię, wymazałem filmik dlatego, że koncept filmiku się kompletnie zmienił i to byłbym hipokrytą trzymać ten filmik, kiedy wtedy nagrałem to konceptem, że policja nie powinna mi wchodzić bez powodu do ciężarówki, ale policja ma powód, więc no kurwa ludzie, no to ja bym hipokrytą był. Ludzie by mnie wyzwali, ty hipokryto, kurwa. Jedno mówisz, a teraz drugie nagrywasz, kurwa, a tamten filmik dalej siedzi, no. Więc dlatego ten filmik wymazałem. To jakieś bronienie policji, czy co? Gdzie ja bronię policję? Ja tylko powiedziałem z perspektywy, co się mogło stać z tym podarciem tych, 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 tych bokserek. Jeżeli policjant to widział, dalej utrzymuje, że kurwa to jest nie fair, że to jest chamskie zachowanie, bo mógł mi powiedzieć, mógł mnie potraktować jak człowiek, powiedzieć mi, tak? Dalej to utrzymuję, ja tego nie zmieniłem, tylko po prostu powiedziałem, że no kurwa, jak tego nie widział, to ja będę teraz się kurwa bał, polemizował, czy on to widział, czy, czy on to widział, będę <laughs> teraz kurwa tysiąc przykładów, a może widział, a może to, a może tamto. I będę teraz nagonkę robił, kiedy kurwa mnie to nie było, to było osiem miesięcy temu, stara historia, która już kurwa, ludzie, mam to w dupie tę historię, dawno już kurwa mi to przeszło. Ja bardziej na granicy jestem traktowany jak, jak ścierwo. Powinienem filmik o granicy zrobić, a nie policja, no raz miałem styczność teraz.
Przeszukali mnie, nie byli jacyś niemili, no dobra, weszli tu, dobra, te bokserka, jakiś tam kurde piach, tu jakaś szafka, no ale dobra, ludzie, no to teraz będę kurwa nagonkę napierdalał na policję, nie zmieniam jakiejś, nie bronię policji, ale mówię, nie było mnie, to co ja będę teraz pierdolił tylko dlatego, żeby wam pokazać, że ja się nie wystraszyłem, czy, czy, czy coś, więc raz znowu będę musiał nagonkę na policję robić, ludzie, ja pierdolę. No to się mija z celem takie coś, no. Ja powinienem o granicy robić. Tak jak mówię, chcę być fair. Nie było mnie tu, nie widziałem i dla mnie to jest zresztą kurwa mać, no. Wtedy byłem wkurwiony, teraz mi to kompletnie przeszło z perspektywy czasu i to, że ja wtedy byłem wkurwiony, bo miałem złe, złą perspektywę prawa. To, że policja może mi wejść do ciężarówki, niekoniecznie się z tym zgadzam prawem, ale co ja mogę powiedzieć? Co ja mogę, kurwa? Gówno mogę. Nie zgadzam się z tym prawem. To jest moje mieszkanie, nie powinno tak być według mnie, ale to kurwa, co to ma do rzeczy z tym filmikiem? Nie będę tego filmiku trzymał, tylko ze względu, że ja się z tym prawem nie zgadzam. Dlaczego to po chuja ten filmik trzymać? Nie zgadzam się z prawem, ale to nie ma nic do rzeczy z tamtym filmikiem. Że byłem wkurwiony, bo myślałem, że nie mieli prawa. A jednak mają prawo. No to kurwa, no to teraz, że się nie zgadzam z tym prawem, to teraz mam trzymać znowu. Ludzie, całokształt tego filmiku, kurwa, stracił sens. No ja nie wiem, ludzie, co jeszcze, no. A po drugie, prosty przykład, jest straszna nagonka na policję, jakieś te prowokacje, tego. To wszystko się stało takie... Te, wszystko się stało popularne, tak? Być teraz antypolicja, jest taki ruch antypolicyjny, manifestacje, odbieramy po, pieniądze policjom, strajki, i t p, i t d. I kilku ludzi napisało mi, ja też wcześniej zorientowałem się, że ten filmik w ogóle był osiem miesięcy temu nagrany, głupio wyszło, że teraz wyszedł, no ale tak kurwa przypadkowo wyszło. I, i ja się czułem też, że no ono to ja kurwa skoczę na ten, jak ktoś mówi, on the bandwagon, tak, czy jak to nam po polsku powiedzieć, więc ja teraz, teraz wypada robić wszystko antypolicyjne. Ja poczułem się, mówię, nie kurwa, ja nie chcę uczestniczyć w tym ruchu, bo ja jestem neutralny, kurwa, ja nie jestem antypolicja, nie jestem jakimś obrońcą, ale nie będę, kurwa, robił, robił filmu antypolicyjnego w tych czasach, kiedy to jest bardzo popularne. Właśnie ja też, więc też chciałem się odróżnić i nie wejść w ten bandwagon, że robimy wszystko przeciw policji, bo teraz jest cool, bo teraz można, bo teraz jest ten czas, że wszyscy się buntują na policję. Ja właśnie nie chciałem w tym uczestniczyć, więc to jest następny powód, dlatego wyrzuciłem ten filmik. No, słuchajcie ludzie, no ale to czy już, jakie wy macie percepcje, czy wy w to, czy wam to pasuje, czy, czy nie, czy ktoś nie wierzy, czy ja się boję, no to ludzie, no to już jest wasza... No to ja, co, co, co ja, ludzie, to jest walka z wiatrakami. Ja wam mówię, jaki jest powód. Pierwszy powód, zła percepcja prawa, tak.
Policja ma prawo mi przeszukać. Nie mam nic, kurwa, nic nie mogę zrobić. No to kurwa, to co ja będę filmik trzymał ze złą percepcją prawa. Drugie, jeżeli jest ogromna nagonka w tych czasach, ja nie chcę w takiej nagonce u, u, uczestniczyć, nie? Prowokacje i tak dalej, kurde, policja, że nie może cię wylegitymować i ludzie nagrywają. Kurwa, ja nie chcę w takim czymś uczestniczyć. To nie dla mnie, ja się w to nie bawię, nie? I to nie jest kanał do takich akcji w ogóle, że teraz będę pierdolił policji, bo pies, bo piasek, bo kurwa bokserki. Kurwa, było, minęło, mi to przeszło, powiedziałem, co myślę o tym. No ale to kurwa, to ja nie to, że ja bronię policję, czy cofam moje słowo. Ludzie, ja pierdolę. <laughs> Kurwa mać, dajcie, dajcie żyć biednemu człowiekowi. Kurwa, to nie jest kanał na to. To nie jest kanał na to. Ludzie, i osiem miesięcy później. To jest historia, która się stała osiem miesięcy temu. Ludzie, ja nawet o tej historii zapomniałem. Wrzucając filmik, przypomniał mi się nagle. To jest po fakcie osiem miesięcy. Więc nie wiem, ci co wszyscy piszą, że ja kurwa nagle zmieniłem się, jakiś kurwa bronie, potulny, kurwa nie wiem co tam jeszcze było. Tchórz nagle, stchórzyłem. Kurwa, łatwo jest, nie wiem gdzie, skąd wy to piszecie, kurwa, łatwo jest za, za komputerem, tak, za komputera pisać sobie takie kurwa, wielcy wojownicy policji się stali nagle. Każdy pisze, no tak, łatwo sobie siedzieć za komputerem, pisać, kurwa. Nie było was tu, nie, nie jeździliście w Stanach, kurde. Ciekawe jak wy byście, kurwa, czy byście tak walczyli, kurwa, dalej o jakąś historię, co kurwa, to jest przeszłość, inne konteksty wyszły. Nie, to ja będę walczył, kurwa, no osiem miesięcy później będę miał tą samą zadrę, kurwa mać. Tak samo jak jakąś sztuczkę miałeś, pobiłeś się z kimś. osiem miesięcy później dalej będziesz tak, taki sam miał level w kurwu? No kurwa, pomyślcie ludzie, ja pierdolę, pokłóciłeś się z żoną osiem miesięcy temu, będziesz ten sam miał level w kurwu dzisiaj, no ja pierdolę, to jak ja miałbym tak żyć, to ja pierdolę takie życie, bym sobie wpierdolą w łeb, kurwa, po co mi takie życie, że osiem miesięcy będę miał ten sam wkurw, nie, ja nie zmienię zdania, kurwa, inne fakty wyszły, Pie- i jebie mnie to, kurwa, już dawno o tym zapomniałem, pierdoli mnie to, kurwa, całe wydarzenie, nie, ja osiem miesięcy później będę dalej wojował, nie? Pobijesz się z kumplem, osiem miesięcy później dalej ten sam level w kurwu, dalej wkurwiony. Ludzie, no to ja kurwa za dziesięć lat powinienem tak samo być wkurwiony i dalej wojować, kurwa, o jakąś głupię, kurwa, bokserkę. No ja pierdolę, ludzie, ale serio, pomyślcie troszeczkę, kurwa, no. Więc jeżeli tak miałoby być, że ja tutaj zaczynam cofać się i się boję, tak jak mówię jeszcze raz, nie rozumiem czemu, kogo ja się bał, dlaczego się bał, kto mnie straszy, dlaczego ja się niby wystraszyłem wczoraj tej policji, dlaczego ja się bałem nagrywania wczoraj. Widać, że się trząsłem ze strachu, tak? Dlaczego ja nagle, kurwa, lizusem się stałem? Dlaczego ja się płaszczę przed policją? Dlaczego? Ludzie, no to, no to kurwa mać. Więc ja teraz powinienem na przekór, kurwa, historię, którą ja już mam dawno, kurwa, za przeproszeniem w dupie, ludzie, to było, minęło. Ja powinienem, ja bardziej się wkurwiam dalej z przekraczaniem granicy, bo tam dalej yy, są nieprzyjemni. Ja powinienem na to się, na tym się skupiać, a nie na sytuacji w jakiejś z policją, co było osiem miesięcy temu. Ja już dawno o tym zapomniałem. Ja już, kurwa, te emocje mi przeszły, kurwa, dawno. Nie, ale dlatego, że percepcja jest, że ja się, kurwa, wystraszyłem nagle. Zmieniłem swoje zdanie, tak?
No to ja już teraz muszę, kurwa, więc ja muszę dalej tą nagonkę robić, żeby pokazać ludziom, że nie, ja się nie boję tej policji, nie, nie, ja się nie boję, ja powinienem dalej, dalej robić ruch antypolicyjny, tak jak wszyscy teraz robią, tak? Powinienem być tak jak owca, iść, bo teraz jest cool być antypolicyjny. Ludzie, więc proste to jest, dlaczego wymazałem filmi, filmiki, są te dwa powody. Trzeci, dalej uważam nie fair, bokserki, nie było, nie widziałem, więc nie będę kurwa przewijał tematu. Pies czy coś, no ludzie, no to kurwa, no to co ja mówię, no to ja na granicy powinienem się wkurwiać, bo na, na granicy o wiele większy burdel mi robią, no na granicy, żebyście widzieli, co na granicy się dzieje, kurwa, jaki tu burdel mi zostawiają, że ja pierdolę. No to kurwa mać. No to w porównaniu to z policją, no to, no to, no to w takim razie ja powinienem być uznawany za tchórza, czemu do policji się przypierdolę, a nie na, na przykład do stróżów, straż, Straży Granicznej, tak? No <laughs> ludzie, więc kurwa, to jest walka taka, że nikomu nie dogodzisz. Nikomu nie dogodzisz, ja powinienem po prostu e, no powinienem dalej, tak, na, nagonkę robić na policję przez, przez kurwa te ludzie, no to fuck, mi to już minęło. Ja, ja, słuchajcie, ja, to nie jest naturalne u mnie. Gdybym ja był dalej wkurwiony, no to bym dalej napierdalał. Przeszło mi to, to jest stara historia. Dlatego wczoraj kompletnie inaczej mówiłem. Jeżeli wasza percepcja jest, że ja cofałem słowa, się boję, no to przejdźcie, ja już wam tych słów, ja już wam nie zmienię tego. Słuchajcie, chcecie, to wam powiem. Tak, kurwa, C I A mnie nastraszyło. Kto mnie jeszcze wystraszył? F B I, policja mnie zatrzymała, mnie wystraszy, nastraszyła też. Homeland Security mi kazali wymazać filmik i nagrać taki nowy, że ja ich chwalę. No kurwa ludzie, to chcecie słyszeć? No to, no to teraz słyszycie, tak? No to, <laughs> no to mam to wam powiedzieć. Ludzie, no mi kurwa szczena aż opadła. Musiałem ten film nagrać, znowu pierdolę tyle czasu, ale dosłownie ja jestem w szoku, jaka percepcja, jak ludzie mnie źle zrozumieli. Ja po prostu nie umiem przekazać czegoś. No dobra, no i to wychodziło, że ja cofam swoje słowa. Co mówię, percepcja filmiku kompletnie była inna. osiem miesięcy po, mi to już kurwa przeszło i nie będę wałkował tematu. Jak, jeżeli chodzi o temat wałkowania, to powinienem kurwa o granicy kurwa wam pierdolić, a nie jakimś wydarzeniu z policją, że ja cofam słowa moje. Ja nic nie cofam, gdzie ja cofam słowa? Nic nie cofam. Nic nie cofam, tylko po prostu na trzeźwo myśląc, mówię, że mógł tego policjant nie widzieć. Nie wiem, czy widział, no to co ja będę teraz polemizował, kurwa się walczył, kurwa z faktami, adwokatem będę. Będziemy teraz pierdolić następne dziesięć lat, kurwa, czy oni to widzieli, czy, czy co to było, dlaczego mnie tak potraktowali, przez wygląd, czy przez co, dlaczego nie posprzątali po sobie. No kurwa, ludzie, fuck.
Jeżeli to, jeżeli ja się mam skupiać na takich rzeczach, no to kurwa, no to ja muszę cały, to muszę zmienić kompletnie koncept tego kanału, ludzie. Więc jeszcze raz kończę na tym. To jest powód, są te dwa powody, dlaczego wykasowałem filmik. Nie cofam żadnych słów, nikt mnie nie przestraszył. Nie o to chodzi, tylko po prostu ludzie, no ja mam inny pogląd z perspektywy czasu i kurwa dla mnie to jest niewarte wałkować temat, kurwa jakiś fucking bokserek, no kurwa mać ludzie, więc wygadałem się znowu, ale <laughs> aż mi kurwa ludzie, no ja pierdolę. No co ja mogę... <laughs> Dobra, wiecie co? Koniec tematu, to jest po raz ostatni o przeszukaniu policji, tam ciężarówki, tak? Dziękuję bardzo, do widzenia. Taki, taka oto to była percepcja z Tigerem.